Awaryjne światła na drodze ujawniły dramat. Policjanci zbledli, kiedy zajrzeli do środka auta. Młode małżeństwo z Midwestu nie doczekało pierwszej rocznicy ślubu. Ich auto stało na drodze z włączonymi awaryjnymi, jakby czekało na pomoc. Gdy policjant zajrzał do środka, zobaczył najgorszy możliwy scenariusz. Dwoje ludzi, którzy jeszcze rok temu tańczyli na weselu, teraz nie żyli. Władze mówią o ranach postrzałowych i badanym wątku morderstwa samobójstwa. Kulisy tej nocy mrożą krew w żyłach. Miłość, Grecja i migające awaryjne. Rachel, dwadzieścia dziewięć, i Brandon, trzydzieści, Dumowich pobrali się dwunastego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W sieci wciąż krążą ich zdjęcia z podróży poślubnej do Grecji, lazurowa woda, słońce, obietnica długiego razem. Rok później, w poniedziałek szóstego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, patrol w Harvard, Illinois, zauważył auto stojące na pasie ruchu przy Division Street slash Route czternaście. Światła awaryjne migały, jak w podręcznikowym potrzebuje pomocy. W środku byli już tylko oni, bez oznak życia. Na miejscu zabezpieczono broń. Do wstępnych ustaleń koronerów, oboje zginęli od strzałów w głowę. Śledczy badają hipotezę morderstwa samobójstwa, ale na ten moment nie podają ostatecznej kwalifikacji. W sprawę zaangażował się zespół dochodzeniowy M I T z hrabstwa McHenry. Miasto miało krótką godzinę niepokoju, mieszkańców poproszono o pozostanie w domach, po czym policja uspokoiła, zagrożenie dla otoczenia nie występuje. Co udało się już ustalić? Co wydarzyło się w samochodzie? To pytanie zadają dziś znajomi i rodzina. Według relacji policji, funkcjonariusz początkowo myślał, że ma do czynienia z kierowcą w potrzebie. Dopiero gdy otworzył drzwi, zobaczył, że to nie awaria, ale finał dramatu. Na fotelu kierowcy siedziała Rachel, obok Brandon. Autopsje potwierdziły rany postrzałowe, a prokuratorzy czekają na pełne raporty balistyczne i toksykologiczne.
Liczby mówią same za siebie, kilka minut policyjnej interwencji kontra miesiące dochodzenia, które ma odpowiedzieć na pytanie dlaczego. Znajomi pary opisują ich jako szkolnych ukochanych, którzy przeszli przez wszystko razem. Jeszcze w przeddzień tragedii Rachel miała wspominać w mediach społecznościowych Grecję, tę samą, gdzie świeżo po ślubie robili zdjęcia na tle morza i zachodu słońca. Kontrast jest bolesny, romantyczna ikonografia Instagrama kontra policyjne taśmy i notatki koronera. Co będzie dalej w tej sprawie? Co dalej? Śledztwo, żałoba i pytania bez prostych odpowiedzi. Śledczy z hrabstwa McHenry zapowiadają, że potrzebują czasu na analizy. Na ten moment nie ma informacji o poszukiwaniu sprawcy na wolności, co zwykle oznacza, że tropy prowadzą do zamkniętej wersji zdarzeń wewnątrz auta. Eksperci od kryminalistyki przypominają, w takich sprawach kluczowe są układ obrażeń, ślady prochu i badanie mechanizmu broni. Z rodziną pracują służby wsparcia, w U S A to standard, gdy dochodzi do nagłej, gwałtownej utraty bliskich. Dla show biznesowego świata nie ma tu prostych morałów, jest za to proste pytanie, skąd bierzemy pewność, że znamy cudze życie z kilku migających stories? Nowożeńcy, szczęśliwe kadry, rocznica za rogiem, i nagle cisza. Gdy władze opublikują pełne ustalenia, wrócimy do tematu. Na razie pozostaje pamięć po parze i apel o ostrożność w ocenach.